Zdradzę Wam sekret. W sumie żaden to sekret, ale chciałam Wam powiedzieć, że 11 stycznia mam urodziny. I mówię Wam to tylko i wyłącznie dlatego, że robię sobie prezent, którym chciałabym się pochwalić przed Wami. Mhm. Trochę tak. Tak naprawdę już sobie sprawiłam ten prezent, ale o tym później, bo najpierw obowiązki, później przyjemności. Wczoraj dotarliśmy do miejscowości El Paso w Teksasie i tak naprawdę jeszcze nic tutaj nie zobaczyliśmy, bo przyjechaliśmy po południu i wylądowaliśmy na parkingu Walmartu. Było już ciemno, a dzisiaj od rana siedzimy w Starbucksie i pracujemy.
Odpisuję na komentarze.
<laughs> Standardowo, ale dziwne, wow.
Odpisuję Kamperosowi, ile pali nasz autobus.
Siedzimy tutaj już chyba, nie wiem, z czwartą godzinę na pewno. Ja już wypiłam dużą kawę, teraz piję duży napój. Jedliśmy śniadanie, ale dodaliśmy film, znaczy jeszcze nałożyłam poprawki na film, dodałam film, zrobiłam thumbnaila, odpisałam na jakieś 800 komentarzy. Tomek odpisuje <laughs> dalej na komentarze jakieś. Planujemy trochę następne tygodnie, ale będziemy się powoli stąd zbierać, bo ja już większość rzeczy, które miałam do zrobienia, zrobiłam. To jest zdecydowanie mój ulubiony napój, jeśli chodzi o Starbucksa. Kiwi i Starfruit. Zostawiłam Tomka, bo już psychicznie nie wytrzymuję tam, za długo tam siedziałam. On jeszcze ma parę rzeczy do zrobienia. Ja idę do domu, 15 metrów od Starbucksa <laughs> i zrobię coś szybkiego do jedzenia. Takiego coś ultra ekspresowo szybkiego. Więc tak, nie mamy czasu ani ochoty. Przede wszystkim ochoty, może tak bym powiedziała. Więc zrobię bardzo szybki posiłek, jak już wam powiedziałam przed 3 sekundami. I będzie to makaron. Nie wiem w sumie czemu ja wam to pokazuję, ale <laughs> będzie to makaron z jajkami, z kiełbasą i z boczkiem.
Aż mi wstyd pokazywać takie rzeczy na kanale, bo raczej jesteście przyzwyczajeni do fajniejszych potraw. Ale no taka jest rzeczywistość, moi drodzy. Lepsze to niż fast food. Tak to niestety czasami wygląda w drodze, jak nie mamy czasu. Ale jest smaczne.
Jakie masz? Masz takie Hot Wheels?
Zjedliśmy nasz lunch obiad i jedziemy dalej. Nasza misja to znaleźć jadalne pieczywo. Po pierwsze, a po drugie jedziemy odebrać mój prezent. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jedźmy dalej.
Tak, jedziemy dalej, jedziemy teraz, weź tak ustaw, żebym jakoś wyglądał jak człowiek w tej kamerze.
Nie śpij. No właśnie bardzo dobrze wyglądasz.
O, nie mieszczę się. Jedziemy teraz do parku, taki znalazłem park przy samej granicy z Meksykiem. No bo co, jesteśmy przy Meksyku, pasowałoby zobaczyć ten słynny płot. Aczkolwiek wyczytałem, że tu przy El Paso to nie jest płot Trumpa, bo jest różnica między płotem a płotem Trumpa. I podobno inaczej wygląda też, nie?
O tak. Jest podpisane?
Tak, no.
Trump?
Nie wiem, nie wiem. Ale to nie jest płot Trumpa, jest jakiś tam płot.
Okej.
Mam dwie miejscówki znalezione, jedna jest tutaj blisko, a druga jest jeszcze kawał drogi stąd, także dzisiaj na pewno tam nie pojedziemy, ale jak tu się nie uda, to pojedziemy tam.
Sprawdzimy to.
Albo może jak się tu uda, to i tam pojedziemy, zobaczymy. Jak będzie z czasem.
Okej, jest plan.
Dobra.
Ruszamy. Nie wiem, jak my stąd wyjedziemy. Jesteśmy trochę utknięci przed Starbucksem. Tu jest drive-thru i kolejka do drive-thru i kolejka, i kolejka. Excuse me. <laughs> Ale mamy czyste szyby.
Pojedziemy do Panamy. Ja myślę, że
Nie uwierzycie, gdzie nas Tomasz zabrał. I was.
Amigos and amigas. Jesteśmy przy granicy meksykańskiej.
Palca jak przełożymy, będziemy w Meksyku palcem. Idziemy?
Co to? O, tam coś jedzie.
A meksykański pociąg jedzie.
Po meksykańskiej stronie coś jedzie.
O, tutaj coś jedzie.
No.
Kurzy się. Ten płot jest ogromny.
Wiecie, co słychać w Meksyku?
Szczekające psy.
Psy, tylko psy. Czekaj, zapytam się. Hola Mexico!
Pies jeden odszczeknął.
Ale po hiszpańsku nic nie zrozumiałem. A ja nie mogę uwierzyć, jak wysoki jest ten płot.
Ja też, nie spodziewałam się tego absolutnie.
To jest nie do przejścia.
No.
A to najciekawsze, to są rury kwadratowe.
Tutaj też.
To nie jest kątownik, tylko to jest rura kwadratowa. To jest dużo żelastwa.
To jest na razie najbliżej, jak kiedykolwiek byliśmy w Meksyku. Tak naprawdę ja bym uznała, że ja w tym momencie jestem w Meksyku.
To ja też chcę, ja też chcę.
Też chcesz? Jesteśmy w Meksyku. Byliśmy w Meksyku!
Machamy, pomachaj z Meksyku.
<laughs> Pozdrowienia z Meksyku!
Żeby nam ręki nie upiekli.
<laughs> Wiecie co, chcieliśmy wystartować drona, ale trochę się boimy. I tak nie czujemy się tutaj zbyt...
Tak, bo to jest granica. Zobaczymy. Ja jeszcze chcemy pojechać w inne miejsce, takie, gdzie za płotem są osiedla, bo podobno tam właśnie fajniej jest, ale to jest całkiem na drugim końcu El Paso, także kawał drogi stąd, także nie dzisiaj.
No... I może tam właśnie spróbujemy, bo jakiegoś vibe'a mamy dziwnego, a jak my mamy vibe'a, to słuchamy naszej intuicji i po prostu jedziemy dalej.
Tak. Tak jest.
Jedziemy dalej. Aha, i bardzo...
Kawę mieliśmy robić.
O, mogliśmy wodę wstawić, jak robiliśmy zdjęcia.
I co?
Bardzo, bardzo tu śmierdzi.
Ale musimy zrobić kawę mieć.
Tutaj płynie Rio Grande. Nie wiem, czy to jest... Czy to Rio tak śmierdzi, czy...
Czy Grande?
Wątpię. <laughs> Czy Grande. Robimy szybką kawkę i jedziemy. Chcesz parzoną, tak? Oh my god, miś, to się nie napijesz kawy, widzę, parzonej.
Czemu?
No bo nie zmieniłeś. Zmiana planów. Cofamy. Czekamy na wodę teraz. Wszyscy razem wspólnie.
Chyba ci to vlogowanie za mocno wyszło.
<laughs> Tomek mówi, że mi vlogowanie za mocno weszło. Nie, to taka godzina, wiecie? To jest ta godzina 4:36. To jest ten moment, kiedy albo już zasypiam, albo mnie odbija. Albo jedno i drugie. I z halucynacjami ogólnie, prawie. <laughs> Gotowe!
Nie będzie.
Już leję.
Z tego.
Kawka gotowa.
Ja gotowy.
<laughs> Tomek gotowy. Dajcie znać na dole w komentarzach, czy jesteście Tomkiem, czy Anitą. Mianowicie, czy pijecie jak Tomek kawę przez 3 godziny i nie zależy wam na tym, że ona traci temperaturę i z gorącej kawy robi się iced coffee? Czy jesteście Anitą i bardzo wam zależy na temperaturze i zimna kawa to nie kawa, chyba że ma być zimną kawą. Wiecie, o co chodzi. Dajcie znać.
Kto tu się rozgadał w tym YouTubie?
<laughs> Jedziemy. Papa Meksyk. Meksykanie czy Amerykanie?
Ci to mają dobrze, nie?
To.
Patrz, ten z tej strony płotu, ten z tamtej. Może to są przemytnicy? Szkoda, że w Stanach takiego nie ma.
Dojechaliśmy do miejsca docelowego.
Masakra po prostu. Szaleństwo. Czekaj.
Obejrzyj reklamę. <laughs>
What the heck? Czekaj.
A weź to włącz na pełny ekran. A obróć.
That's huge.
Dobra, nie po to tu przyszliśmy.
Co zasubskrybować z Best Buy'a? Thank you.
Dzień dobry, witam Was w drugim dniu. Wczoraj przestaliśmy nagrywać, byliśmy jeszcze w sklepie i w Best Buyu i zrobiło się ciemno. Wiecie, że ja nie lubię nagrywać, jak jest ciemno. No ale w końcu Wam pokażę, co sobie kupiłam na urodziny. To jest moja stara kamera i to, że trzymam ją w ręce, może oznaczać tylko jedno. Kupiłam nową kamerę. Tak, moi drodzy, kupiłam sobie nową kamerę. Tak naprawdę to robię taką wymiankę. Wyszła na rynek nowa kamera, która spełnia wszystkie moje oczekiwania, co jest po prostu szaleństwem. Moje oczekiwania, tak szybko, szybko Wam powiem, bo wiem, że nie wszystkich to będzie interesować. Możliwość podłączenia zewnętrznego mikrofonu, bardzo dobry autofokus, 4K, wysuwany ekranik oraz stabilizacja. I moja poprzednia kamera nie ma stabilizacji, ta ma. Jest to aktywna stabilizacja, jest to zupełnie coś innego niż to in-body stabilization, ale jest droga obejścia, tego nie będę Wam tego tłumaczyć, bo wiem, że to są sprawy techniczne, nie wszystkich to będzie interesować, ale tak, mam nową kamerę, wszystko już dzisiaj poustawiałam, zaczęłam jej używać, jestem bardzo zadowolona. A w ogóle jest ona tańsza niż moja poprzednia kamera, także tamtą mam zamiar sprzedać.
I tak to wszystko wygląda. I jakby ktoś był ciekawy, to jest to Sony ZV-E 10. 10. Polecam, tak mi się wydaje. <laughs> Tomasz, cieszysz się na nową kamerę?
Oczywiście.
Myślę, że nawet Tomasz będzie w stanie jej teraz używać, bo poprzedniej nie lubił.
Nie, tam to się nie dało używać. Tamtej trzeba było nie oddychać. Czemu tam takie paski są?
Właśnie mam tak poustawione teraz, że mi nawet pokazuje, jak jest overexposure.
Bajery?
Jak jest prześwietlone.
No to za mną jest prześwietlone.
I to nawet bardzo.
Tak, tamte się nie dało używać kamery, bo nie miała stabilizacji i ja jak próbowałem coś nagrać, to ja jestem taki, że ja chcę szybko wszystko pokazać, a tu trzeba na spokojnie, pomalutku, delikatnie, nie ruszać się, na wdechu, tak, nie oddychać i ja tak nie umiem.
Na wdechu. Także myślę, że ta kamera może mi bardzo ułatwić życie. Tam, gdzie jest ten czerwony X, to już jest Meksyk. Tam jest Nowy Meksyk, a tu jest Teksas i nie jestem pewna tego, co mówię. <laughs> Wszędzie dookoła są śmieci, popatrzcie na to.
Lepiej.
Tomek już z kimś rozmawia. <laughs> Wszędzie śmieci. Tutaj jest wszędzie porozbijane szkło. Naprawdę. Aż się świeci wszędzie.
Wczoraj sporo jeździliśmy po El Paso i dzisiaj również jeździmy sporo po El Paso, ponieważ nagrywamy dla Was fajowski film. Nie wiem, czy będzie bardziej fajny dla mnie, czy dla Was, ale będzie super. Ale wczoraj jak jechaliśmy już tak po tym mieście, to razem stwierdziliśmy, że mamy chyba dość miasta.
Tak, przyjechaliśmy tutaj, nie wiedziałem właśnie, co chcesz powiedzieć.
<laughs> Właśnie wiem, że nie wiesz co mówię.
Przyjechaliśmy tutaj, nie wiem, 2 dni temu, 3 dni temu?
No nie jesteśmy za długo w każdym razie.
I ja jak wjechałem tutaj, mówię, jak fajnie, mówię, z tydzień sobie tu posiedzimy. A <laughs> wczoraj jedziemy w drugi dzień już. I ja tak mówię, ty, no tak powiem ci, że już się trochę zmęczyłem tym miastem. Chyba się odzwyczailiśmy od tego chaosu.
To trochę nam to daje takiego chicagowskiego vibe'a, wiecie?
Tak. I no wszędzie sklepy, wszędzie ludzie, te samochody, wszystko, ludzie, to my...
Za dużo bodźców, za dużo reklam, wszyscy chcą, żebyśmy coś kupili. Znaczy nikt nie chce, ale wiecie, te billboardy. <laughs>
Tak, wyjechaliśmy chyba z tego pustkowia nowomeksykańskiego do dużego miasta, bo to miasto jest duże.
No.
Jest rozległe bardzo, także w ogóle odległości tutaj, żeby przejechać z jednego miejsca do miejsca, są ogromne, jak na miasto.
No, jesteśmy gotowi wracać do dzikości.
Chociaż w sumie tak.
Do natury. Także dajcie nam znać, czy podobał Wam się filmik. Zostawcie nam łapkę w górę, komentarz na dole. Wiecie, że czytamy wszystkie komentarze, odpisujemy na wszystkie komentarze. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się z Wami w następnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!
No spokojnie można by było ten. Myślę, że na spokojnie można by było. Co? No.
Ale nie, jak mi ścisnął, no.
3, 4.
But it was okay.